Bardzo trudno mówić o Zdzichu, bo nie wiadomo, gdzie zacząć.
Aha.
Był takim stuprocentowym dżentelmenem i wielkim przyjacielem ludzi.
Mhm.
Bardzo dużo dla nas wszystkich, ja mówię o polskim społeczeństwie mojej generacji, zrobił, zwłaszcza dla nas lekarzy.
Kiedy pan tutaj przyjechał?
Ja przyjechałem w 1984 roku, ale jeszcze przedtem dr Kryński zorganizował wspólnie z dr Abramowicz i z doktorem Dubiskim kurs dla lekarzy, bez tego kursu właściwie powrót do zawodu i nostryfikacja była bardzo trudna.
Kurs dla lekarzy, którzy tutaj się znaleźli,
Polscy lekarze, którzy znaleźli się w wyniku tych zmian w Polsce stanu wojennego, którzy emigrowali tutaj wtedy. I ponad 80% tych lekarzy, którzy mieli udział, partycypowali w tym kursie, zrobiło nostryfikację, co jest bardzo dużo, bo zaczęło pracować w zawodzie, tak, a nie rozwozić pizzę.
czyli zaczęło pracować w zawodzie, a nie na budowach.
I Zdzicho, trzeba pamiętać, że właściwie ilość ludzi, którzy wracali do zawodu, to jest 4%, jeśli chodzi o lekarzy w tamtych czasach.
Mhm.
Teraz jest może nieco inaczej, ale wtedy nie wiem, jak jest.
Bariera językowa, różne profesjonalne trudności.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Poza tym on brał udział w komisji charytatywnej. Był cały szereg stypendiów, które znalazł przez swoje kontakty dla Polaków z Polski, dla studentów, dla studentów medycyny i nie tylko.
Mhm.
Zbierał rzeczy, sprzęt medyczny. Założył Polskie Towarzystwo Medyczne, które się nazywało Polish Canadian Medical Society, których był twórcą i wieloletnim prezesem. I to było też cały szereg różnych fenomenalnych akcji i całkiem spektakularnych, myśląc o rzeczach i sprzęcie, który wysyłaliśmy do Polski.
Prawy Polak, który kochał kraj.
Tak, dokładnie. Także na przykład pamiętam, jakie kłopoty, jak problemy były z wysłaniem, nawet mikroskop elektronowy wysyłaliśmy. Tak, cały szereg różnych, różnych rzeczy. Powódź we Wrocławiu. Wszędzie, we wszystkim doktor Kryński partycypował i bardzo aktywnie.
Także jest to dla nas wielką stratą.
A jak znalazł się tutaj w Kanadzie? Bo
O, to przyjechał bardzo, bardzo wcześnie przez Stany.
Wyjechał z Polski zaraz po wojnie?
Wyjechał z Polski w latach 50. Miał duże problemy ze ściągnięciem rodziny. Przeszedł to wszystko, to co my w większości, albo duża część z nas, że były to wieloletnia rozłąka. Także znał te wszystkie problemy i bardzo pomagał. Przez jego dom przewinęło się setki ludzi. Na kottydżu miał zawsze pełen gości. Miał później dom drugi na Kajman, gdzie jego żona pracowała, która nie mogła znaleźć tutaj pracy. Ilość ludzi, których zapraszał do siebie, jest imponująca. Na Kajman również. Zdzisław, nawet jak byłem u niego teraz w szpitalu, jak już był bardzo chory, to mówi, tak mu przykro, bo nie mogę ci nic zaproponować, nie wiem, czym cię poczęstować. Był laryngologiem i był bardzo dobrym laryngologiem przez lata, lata miał jeszcze
Przyjmował tutaj na Roncesvalles na praktykę.
praktykę na Roncesvalles, miał jeszcze i na Scarborough szpitalną, w tym zielonym budynku później na końcu Roncesvalles.
W tym budynku
Pracował do 85 roku życia.
prawdziwe powołanie.
Tak, co jest ewenementem w ogóle. I zawsze pilnował tych swoich, były te rutyny, gdzie zawsze chodził na to proste jedzenie, spacer, to cicho był. Doktor Kryński był zawsze doktor Kryński, to był ostoja nas.